Rurku. No, to dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu? Tak. Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od dwóch dni jest tak upierdolony stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy ten jebany przerywnik, który jedzie z góry, to jeszcze się to jakoś kurwa uchowało i ludzie tego nie widzą. Żeby ktoś ruszył dupsko po prostu i to wyczyścił. A jak tu będzie gówno leżało na stole, to je też pokażesz, czy będziesz protestował? Rurku, to nie jest coś wymyślić. Dobra, trzeba po prostu... Powiedzieć Wolanowi, że ma załatwić tak, żeby tu kurwa się ktoś pojawił i to wyczyścił. Albo jakiemukolwiek innemu facetowi, który się poczuwa, minimum odpowiedzialności, co pokazujemy 4 milionom ludzi przed telewizorem. Ujebany farbą, czy nie wiem czynku.